Witajcie w następnej Ale degustacji, tym razem wódka Jarzębiak. czterdzieści procent. Tak jak powinno być. Ech, litrowa. Kupiona w Krakowie na Bezcłowej. Ym, no okej. Historyczna marka. Oryginalny Jarzębiak. Czysty luksus. Ale nie z jarzębiny. No nie, to jest zwykła wódka zbożowa. E, z tego co wyczytałem, to mieszanina e, pszenicy i kukurydzy. No i gdzie tu jarzębina? No. Producent GRUPA A W W, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Niedźwiady? Koło Kalisza. No i tyle, no. Wódka z najwyższej jakości spirytusu zbożowego, sześciokrotnie destylowanego. Okej. Czyli powinna być dosyć czysta, prawda? Ładnie, klarownie. Aromat słodkawy, mm, zbożowy, przyjemnie. Tak kremowo troszeczkę. Okej. Bardzo fajnie, ale nic takiego nadzwyczajnego. Ale nie ma żadnych takich ostrych nut, nie nic, tylko właśnie kremowo, e, zbożowo. Fajnie, okej. Wasze zdrowie. Mm. Bardzo delikatna. Niesamowicie. Uuu. To jest tak. Pierwsze wrażenie. Ta wódka jest pita w temperaturze pokojowej. Tak? Żeby było wiadomo. Uff. Nie idę na jakieś kompromisy, tylko to jest ciepła wódka i jak coś ma być źle, to będzie źle, tak? Tego się nie zamaskuje tym, że jest y, ciągnąca i zero stopni. Bardzo fajna, delikatna, kremowa, przyjemna, lekko słodka. Idealnie się pije.
Pierwsze wrażenie jest super. Później przychodzi trochę właśnie takich ognistych, pieprznych, ostrych nut alkoholowych i czuć alkohol. Czuć, czuć ten alkohol wyraźnie i w miarę ostro. Ale to szybko ucieka i pozostawia łagodny, ciepły, właśnie taki kremowy wydźwięk. Jak dla mnie to jest bardzo dobrze. To nawet na, ta ciepła wódka bardzo dobrze się pije. Idealnie, jest gładko, przyjemnie. Czuć zbożowość. No jest taka właśnie dodatkowa słodycz. To ja myślę, że to jest ten dodatek kukurydzy, ale no mogę się mylić oczywiście. Ogólnie bardzo dobrze się to pije. Gładka, delikatna, kremowa, lekka słodycz. Nie no, dobra jest. Muszę spróbować e, <laughs> oryginalnego jarzębiaku z jarzębiny albo z dodatkiem jarzębiny. No bo to jest inne, prawda? Najlepiej byłoby porównać. Nie pomyślałem o tym na lotnisku. Następnym razem tak zrobię. Przypomnijcie mi, bo pewnie zapomnę. Napiszcie w komentarzu swoje wrażenia z picia tej wódki, co o niej myślicie. Jak dla mnie jest bardzo w porządku. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się ta wódka. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie!